Zadanie piąte za jeden punkt z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące czternaście. Dane są liczby trzy, trzy do czwartej, trzy do dwunastej. Dokończ zdanie tak, aby otrzymać zdanie prawdziwe. Iloczyn tych liczb jest równy i mamy cztery możliwości do wyboru. Trzeba wykonać iloczyn tych trzech liczb, czyli tak naprawdę przecinki zastępujemy kropkami, czyli znakiem mnożenia. Warto zauważyć, że w tym przykładzie korzystamy z własności potęgowania, które nas informują, że podczas mnożenia wykładniki, czyli te małe liczby, dodajemy. Tutaj trzeba zauważyć, że przy tej pierwszej trójce, co prawda w wykładniku na górze nic nie ma, ale tak naprawdę tutaj stoi niewidoczna jedynka. W tym przykładzie już tutaj napisałem tak, żeby była widoczna. Trzeba po prostu dodać jeden, cztery i dwanaście. Razem daje nam to siedemnaście w wykładniku, czyli mamy odpowiedź trzy do siedemnastej, odpowiedź B.